Także, ale fajne są te mosty, wiesz? Takie z piasku, ale tak naprawdę z energii transcendentalnej.
Fajnie.
Działa.
Siemanko w nowym odcinku Diablo trzy na kanale LamGamesTV.
Sprawdź to, człowieku.
<laughs> Przemierzaliśmy pustynię jakąś tam.
Ostatnio było.
Znaczy pustynię to tak nazywam umownie pustynię oczywiście. Nie przejmujcie się tym.
Nie, nie bierz się tego do siebie. To były...
Bezludne piaski.
Tak, tam nie było żadnych ludzi, tylko były żaby.
Były, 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 były dziewięć żab.
Typ z dziewięć żab. I to naprawdę było dziewięć żab. Kto nie oglądał, niech sprawdzi poprzedni odcinek.
Było, było. Sprawdźcie to mocno.
Tak, najmocniej na świecie.
Najmocniej.
Bo mocniej się już nie da niż mocniej. I jesteśmy znowu tutaj i teraz musimy... Kurwa.
Kaj żeś ty zrobił?
No, powróciwszy, spokojnie. Na luzie wszystko. Bo właśnie tak wychodzi czasem, że się człowiek pomyli. I teraz musimy zrobić tak, że możemy olać potwory i iść sobie dalej, no nie, ale...
Tak. Tylko żeby mnie nic nie zabiło.
Ale nie musimy zrobić tego, także część sobie rozwalimy po prostu. Czekaj, muszę tą aurę włączyć. Pamiętasz, którym ja włączałem aurę? Już pamiętam też. Którym?
Nie wiem.
Już włączyłem chyba. I musimy zrobić tak, że musimy dojść do...
God damn it!
Ty, prąd ci padł. Problemy techniczne na antenie.
Mam nadzieję, że to będą działać.
Jak nie będą działać, to będzie słabo, wiesz?
Tak?
<laughs> Tak ci powiem.
<laughs>
Baterie się skończyły, ja ty...
Oj, to się wytnie!
No, albo się nie wytnie, żeby było wszystko pokazane. Prawdziwe, surowy materiał, prawdziwe życie.
Tak? Prawdziwy, surowy materiał, jak półtorej godziny gadamy do ładujących się baterii?
Tak.
Yeah!
Człowieku, każdy by chciał obejrzeć.
<laughs> Sprawdźcie to.
Każdy chciałby obejrzeć odcinek z Diablo, gdzie nie będzie w ogóle Diablo.
Na pewno. Na pewno mocno.
No, no ja tak uważam, że tak.
Czekaj, którym się... Którym ja robiłem tą pułapkę bombną?
A, widzisz, jelenia już wygoniłem, już, już śmiga.
B, B.
Na B, bomba. Człowiek.
No, no i właśnie jest bomba.
Jest bomba.
Człowieku men, sprawdź to mocno.
No i dobra, i tutaj jest pięknie. Dobra.
No nie, nie mam miejsca, to nie, wracamy, wracamy do...
No i znowu wracamy, no.
Nie no, żartuję.
Nie no, poczekaj, wrócimy potem, no nie? Musimy dojść do tego miejsca, gdzie doszliśmy ostatnio.
Do tajemniczego sanktuarium musimy wejść.
Do naj, najbardziej te...
Bodajże tak to się nazywało, bo też nie obiecuję.
Nie, nie obiecuj, bo to wiesz, nie ma co po prostu, wiesz.
Wiem.
Bo to może być tajemnicze, a tak naprawdę...
Wiem to mocno.
A tak naprawdę okaże się mniej tajemnicze i co wtedy zrobimy?
Nie, na pewno jest tajemne.
Ale bardzo tajemne?
Mocno, mocno tajemne.
Najmocniej tajemne?
Też dojdziemy, no ale fuck it.
<laughs> Nie no.
O, co?
Widziałem? Ja myślałem, że to jakiś żyrandol wpada, ale tak myślę, jak tu nie ma ludzi, to jak mogą być żyrandole? Przecież nikt by nie zamontował tutaj żyrandoli, gdy nie ma ludzi.
Tak się zastanawiałem tylko, no nie, nie bierz tego do siebie w razie co.
O, płonące, płonące, nie płonące, tylko trupy.
Trupy po prostu, żywe.
Żywe, chodzące trupy.
Żywe, najżywsze.
Sprawdźcie to mocno.
Tylko że już są mocne te trupy.
Mówiłem, że źle idzie.
Martwe.
<laughs> Że idzie.
Ja.
Mocne są, mocne są.
Mocne trupy. Ej, no źle idziemy, ty.
No kurczę, mówiłem.
No to co mnie mówisz? Ja idę do tabliczki, ty. Tabliczki, kapliczki.
Tabliczki?
Tak, już mamy tabliczkę szczęścia. I jak jest tabliczka szczęścia, to już od razu jest mi weselej. Myśli...
Rzucamy bala balasami.
<laughs> Myślisz, że ten, że naprawdę źle idziemy?
Nie, w sensie, że nad, nadłożymy drogi trochę.
No to nadłożymy trochę kapkę delikatnie. Ale to nie ma czym się przejmować, no nie?
No, widzisz, widzisz na mojej twarzy, żebym się przejmował?
Jak? Patrz!
Co patrz?
No i jesteśmy tu.
A widzisz, czyli dobrze, no.
Czyli dobrze, no i co? I ty po prostu...
No i wiesz co, wiesz co?
Co?
To samo.
No, chuja wiesz o rapie.
Trudno wiesz, bo bułkę jesz.
Pierdolisz chleba, nie jesz bułkę wolisz. E, dobrze, poszukaj archiwaliów.
Archiwów.
Zoltana Kula, bo Zoltan jest cool.
Czemuś też to w, w los?
No bo wciskłem, no.
Co żeś wcisnął?
Bo X, X, A.
To X czy A?
A.
A, A.
A, bo... A jak ogląda ktoś ograł na P S-ie, to mu trzeba powiedzieć, że trzeba wcisnąć X-a.
X jest pod kwadratem?
Tak.
Ja nigdy nie wiem, kwadrat z kółkiem, nigdy nie wiem, gdzie jest który, nie?
Nie no. No bo to jest bardzo łatwe, bo kwadrat jest tam, gdzie X. <laughs> Ci prawdę powiem.
Jak ty mnie załamujesz? Nie, no bo że X jest na dole, a trójkąt jest na górze, to bez problemu sobie to ogarniam, nie?
Nie no. No aha.
Tylko e, nie jestem w stanie ogarnąć, gdzie jest kółko, a gdzie kwadrat. Jakoś nie mogę sobie to skojarzyć, który jest gdzie, nie?
Wyobrazić. Nie, kółko jest zawsze tym, co Lara robi kółko. Rola, no nie?
Ale nie... No, ta przylazła.
No.
Jeszcze jakiś ten cesarz.
A, a ten mały.
Te.
Ten mały to w ogóle to nie jest nieletni, on nie powinien tu przebywać po dwudziestej drugiej.
Nie, ta gra jest po, do, od osiemnastu lat. Od szesnastu lat jest ta gra i on jest za mały jest.
To myślisz, że ten mały już...
Za mały jest. On jest za mały, stanowczo.
Stanowczo, także...
Przemiń go. Nie, w ogóle nie słuchajmy go.
Nie, cesarz powinieneś...
Weź, w ogóle, wiesz co ci powiem, dzieciaczku, spadaj, nie masz szesnastu lat.
No, także naprawdę. A w ogóle taka ciekawostka ci powiem, bo mam dwie wersje Tomb Raider Legend, nie?
Dwie wersje masz?
Tak.
Jedno na kompa, jedno na Xboxa.
Nie, no to mam łącznie trzy, no nie? Plus jeszcze Steamowo to cztery już będą. A, i i to, to jest nieistotne w tym momencie.
Dobra, no.
Mam wersję na P C, jedna jest a, angielska, druga, a druga jest polska, nie?
No, a jedna jest niemiecka. A, polska, no.
I słuchaj, na angielskiej są PEGI dwanaście, a na polskiej są PEGI szesnaście.
Tak?
No!
To nieźle.
No i co, gdzie ty idziesz?
No bo tu mamy dwa...
Ale ja nie wiem, czy tam chcę iść, bo tam jest nieznane.
No to za chwilę poznamy.
No to a potem się zmieni na poznane otchłanie. <laughs>
<laughs> To chyba jest kolejny powód, dlaczego, żebyś sobie zapisał, zanotował i do Blizzarda.
To do Blizzarda, tak.
A wiesz, że na sam koniec, jak skończymy tą serię, to będziesz musiał obejrzeć wszystkie odcinki, wszystkie sobie te podpunkty wypisać i będziesz musiał dzwonić do nich. <laughs>
A, no.
Wtedy się okaże, kto oglądał, a kto nie oglądał.
No ja na pewno nie oglądałem. <laughs> Ci prawdę powiem, to przecież ja się już przyznaję bez bicia, że ja swoich odcinków nie oglądam, no nie? Ja wystarczy, że ze sobą przy... Po...
Weź tą aurę włącz. R B.
Mi wystarczy, że poprzebywam ze sobą na co dzień, to ja już mam dosyć siebie, wiesz o co chodzi.
No tak. No, no, no nie dziwię się.
No właśnie, a weź teraz jeszcze siebie oglądaj do tego.
No nie dziwię się.
No, czasem nawet sam nie wiem, co gadam, bo ja mam tak, że jak się wkręcę mocno w akcję, no nie? To po prostu nie wiem, co ja gadam i czasem mogę gadać naprawdę głupota, ja tego nie wiem, no nie? I czasem coś tam, wiesz, coś tam, że coś tam powiedziałem, a ja sobie myślę, co ty pierdolisz, ja nic takiego nie mówiłem.
Słowa, słowa.
Co ty mówisz? Nic takiego nie mówiłem, no nie?
No.
A patrzę, a jednak mówiłem. Także, ale fajne są te mosty, wiesz? Takie z piasku, ale tak naprawdę z energii transcendentalnej.
Fajnie.
Myślisz, że to jest energia transcendentalna?
Nie wydaje mi się.
A co to jest w ogóle energia transcendentalna? Taki był kiedyś trudny wyraz i tak sobie go używam, no nie?
Transcendencja.
No właśnie, i na czym polega transcendencja?
Nie wiem, nie pamiętam teraz. Przyznaję się bez bicia, że nie pamiętam.
Nie pamiętam, ale zawsze jak wy wiecie, to to jest transcendencja.
To możecie w komentarzu.
No,
Na kanale LamGamesTV.
niech was to nie zdziwi.
<laughs>
Także możecie to uczynić, to naprawdę uprości nam egzystencję ludzką przez energię transcendencjalną. I będzie pięknie, no nie? No taki jest plan wstępny. Ale jak wyjdzie, to dowiecie się tego już w następnym odcinku. <laughs> Co to w ogóle za taki dziwny wąż?
Jakiś taki...
Dziwny wąż.
Jaki wąż, to był pierścień.
To był pierścień?
No bo to z podłogi wyszło ostro.
Pierścień z podłogi? Podłogowy pierścień?
No.
Stary.
A co?
Nigdy na Allegro nie widziałem tego. <laughs> Wyschnięty diablik. <laughs> Czujesz taki wysuszony diabeł w wodzie. Jaka faza. A wiesz, że jak w organizmie człowieka jest mniej niż litr wody, to umieram?
Ta.
Tak, mniej niż litr. Bo jak jest więcej niż litr, to on żyje jeszcze.
No wiem.
Widzi, patrzy i zapamiętuje. A jak jest już mniej...
I ogląda LamGamesTV.
I ogląda LamGamesTV. Jak ma mniej niż litr, to wtedy pajdakowi spadają suby.
<laughs> O jeez.
Potwierdzone info, słuchaj, bo ja gadałem z, z tym, z Googlem, nie?
Z Googlem?
Z Google Irland, po irlandzku musiałem pisać.
Naprawdę?
Tak, użyłem Google Translatora, w końcu sami robili, to powinni zrozumieć, nie? <laughs> Wiesz, o co chodzi.
A po co z nimi rozmawiałeś?
No właśnie, na temat tych subskrypcji, bo oni mówili, to wszystko przez to, że twoi widzowie się odwadniają. I ja im zaufałem, no i pewnie tak jest, bo Google by mnie nie oszukał. Myślisz, że mogliby mnie oszukać?
Nie sądzę.
Nie podniosę już nic więcej.
Uuuu.
Potwierdzone info.
Wracamy do miasta?
A mamy wyjście? Otwórz mnie teleport, łobuzie.
Nie było teleporta, samo się przeteleportowało. Cóż.
Życie.
Dobra, idź pierwszy. A, no tak, no dobra. No.
Nie, nie chcę gadać z tobą.
Ja to sobie poczekam jeszcze, zanim ty te wszystkie przedmioty popsujesz.
Tylko ja tym, tym, tym razem pamiętam, że sprawdzę, czy mam coś fajnego może. <clears throat>
Ci powiem, że nie masz.
No może mam.
Nie masz.
No może mam.
Nie masz.
Nie, nie zmieniam. Korony nie zmieniam.
Nie zmieniaj, bądź królem tego odcinka.
Czy może tu coś... Nie.
Nie. Nie, co ty, co nie mam? Mówiłem ci, że nic nie masz?
Dobra, wiesz co?
Nie wiem.
Już po prostu, ty już po prostu oglądałeś ten odcinek.
No i tak, bo to jest, wiesz, to jest po prostu tak to działa właśnie, podłącz pon...
No goddammn you!
Podłącz ponownie kontroler dwa i co, będziesz tak zmieniał baterię? <laughs> O człowieku, no to całkiem kolo.
Będę żonglował bateriami. Specjalnie jeszcze kurczę naładowałem je.
No to może się ładowarka sypie, a wiesz skąd ja wiedziałem, co się wydarzy w tym odcinku?
Mm. No, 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 no.
Przez transcendencjalną energię właśnie, wypływającą tam z tych mostów, które są zrobione tą energią. Rozumiesz przekaz?
Tak.
Czy niezbyt?
Rozumiem.
Aha, bo nie chcesz, żebym ci wytłumaczył.
No to wytłumacz.
No sam <laughs> nie wiem, właśnie myślałem, że powiesz tak. <laughs> Teraz mnie żeś wkopał i nie wiem, co mam powiedzieć. No, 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 no. <laughs>
No Jezu, bo to przez to, że tak długo czekaliśmy, żeby zacząć nagrywać, a pad był włączony i bateria...
I się wyładowały?
Ja.
Już wszystko, a dopiero teraz idziesz sprzedawać.
Podobno przybyłeś tu z Tristram. Moja rodzina stamtąd pochodzi.
No dobra. Szkoda, że nie ma opcji sprzedaj wszystko.
Natomiast podobno o tym mieszkasz, prawda?
No nie ma. I szkoda, że nie ma tej opcji.
Szkoda, wiesz?
No wiem, wiem, właśnie wiem.
Bo jakby była opcja sprzedaj wszystko.
Chyba musisz zadzwonić do Blizzarda w tej sprawie również.
Tak, tak, że powinni wprowadzić aktualizację i właśnie wprowadzić opcję sprzedaj wszystko.
Nie do wiary, co ludzie wyrzucają na śmieci. Chcesz coś z tego kupić?
Naprawa, a naprawa wszystko jest.
Naprawa wszystko jest.
Naprawa wszystko jest. A kup też jest wszystko. A sprzedaj? Co to? Nie, no to gówno niezłe. Sprzed, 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 sprzedaj. Sprzedaj. Sprzedaj też, bo nie da mi na pewno tyle zręczności. Sprzedaj, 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 sprzedaję, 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 sprzedawszy. Pierścionki sobie zostawię na pamiątkę z wypraw.
No ostatnio sprzedawałeś.
No ostatnio tak, bo ostatnio właśnie nie byłem sentymentalny.
Aha, bo to zależy od twojego nastroju, tak?
Tak, zależy. Jak mam nastrój być sentymentalnym, to wtedy zostawiam właśnie przedmioty, a jak już mnie sentymenty nie biorą, to wtedy <gasps> się zatrzymał na moment. Człowieku.
To nieźle.
No i sam nie wiem, co mam zrobić teraz, wiesz?
<laughs> No i bierz, co się będziesz...
Myślisz?
Eee.
Tak, bo tak też, że miał gorsze statystyki specjalnie. To specjalnie mi robisz tutaj gorsze statystyki. pięćdziesiąt, no to nie rezolutne takie, takie. <laughs> Rezolutnie tak podchodzę do tematu. Dobra, ja już.
No to ju.
No ale znowu są nieznane otchłanie. Powinno być poznane od...
No bo jeszcze całych nie poznaliśmy.
Powinno być poznane otchłanie trochę.
Trochę.
Trochę poznane otchłanie. Dobra, gdzie my mamy teraz iść, wiesz? W prawo, ten? O, bierz to.
Wszedłeś w ogóle, nie zauważyłeś, nie strzeliłeś się.
No nie, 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 wiesz, bo ja tak zawsze mam, jak gram z kimś, że mi się mylą postacie.
No wiecie, to z... nie tylko tobie.
No ale mi najbardziej. O kurde, co to za ekipa z zielonego jeepa? Celne uderzenie, widziałeś, jak celnie uderzyłem w niego?
Niestety.
Niestety nie podobało ci się to, że tak celnie...
Niestety nie zauważyłem tego.
No to żałuj, no to nie, no to ja wyłączam to i musisz zobaczyć to po prostu, <laughs> dalej będziemy mogli wtedy grać.
No ale to ty oglądałeś ten odcinek wcześniej.
No, no tak, dlatego wiedziałem, że teraz celnie... A, dobra, to cię będę ostrzegał przed fajnymi akcjami.
Dobra.
Tak będzie najbezpieczniej. Tak będzie najbezpieczniej. Fajne są tu te znaczki, no nie?
Jakie znaczki?
No.
Którego był?
No nie mówię o regale. Człowieku, bo ty jesteś zainteresowany walką, a powinieneś się skupić. Patrz na ten znaczek.
A, te płyty.
Te płyty, które wiszą w powietrzu.
Dobra, przecież wiem.
Są powietrzne płyty. Wiesz, dlaczego one się unoszą?
Nie.
Przez energię transcendentalną.
Pewnie, że tak.
<laughs> Potwierdzone info. <laughs> Energia transcendentalna. O, nadkurzona mes. Ty, ty. Wiesz, gdzie go sobie wsadzę?
Do energii trans... trans... Tej, tej.
No, szmaragd jeszcze zgarnąłem. Ty w ogóle idziesz i nie widzisz tego.
Nie to, że idę i nie widzę, tylko mnie zaatakowali. Nie miałem...
No, no do, bo teraz wiesz, role się odmieniają właśnie z czasem. I teraz y, ty zabijasz, a ja biorę. A wcześniej było tak, że ty zabijałeś i ty brałeś. <laughs>
<laughs>
No i widzisz, jak pięknie od razu. Potężny cios, gruby wzmocniony czepiec, taka wielka czapka, tak?
Ja. Nie no, taki...
Zbro...
Czapka ze zbroi.
Czapka. <laughs> Aha, czyli kolczugę przerobili.
Niekoniecznie kolczugę. Kolczugę raczej nie, ale to raczej taka płytowa zbroja, nie?
Płytowa, ja lubię zbroje pikowane.
Czekaj, to, tego zamku jeszcze nie otwierajmy, bo...
Bo jeszcze nie oczyściliśmy całego tematu.
Tak.
Czekaj, sakwa. Dziennik łowcy. Część piąta.
Zapieczętujemy zamki cienia za pomocą jego krwi.
Kurde, czwartej nie wiem, czy czytałem.
Zaś ją z kolei ukryjemy na pustyni pod wierzchem skały.
Wiesz, będę czuł się taki nie, niedoinformowany mocno.
Mogę tylko żywić nadzieję, że świat nie zapomni
Nadkuszony szmaragd.
Widzisz, ja atakuję, a ty kurczę zbierasz.
A ja chodzę, a ja chodzę właśnie, bo ja...
spokojnymi piaskami.
Bo ja, zranili cię. Bo ja, bo ja jestem podróżnikiem, wiesz, ja lubię eksplorować.
To nieźle.
No. Ale...
Wiesz, że jeszcze mamy tutaj kawałek. To co jest na środku?
Poważnie?
Poważnie?
Ale nie musimy tam wracać, jak nie chcesz.
A, no. A tutaj wracamy?
No ale najpierw trzeba zamek otworzyć. Spokojnie, to trzeba najpierw.
A to jeszcze z drugiej strony najpierw.
A tu jeszcze jest i tu. I w górę jeszcze, tak.
A, z czterech stron świata, w górę, tak? No dobra, super. To zrobimy to, bo ja jestem ciekaw, co tam będzie w tym zamku.
To nie jest zamek w sensie twierdza, tylko zamek w sensie mechanizm do otwierania drzwi.
No taki... No właśnie o taki zamek mi chodzi. Co będzie po tym zamku, o. Po tym, jak otworzymy zamek.
No przecież oglądałeś już ten odcinek.
A skąd wiesz, że zrobimy to w tym odcinku?
Bo na pewno zrobimy to w tym odcinku.
No to może ja oglądałem tylko trailer.
<laughs>
Najlepsze akcje z odcinka. Skąd wiesz, jak było?
No otworzyłeś go.
Otworzyłem. No i widzisz, mówiłem, że zrobimy to w tym odcinku, to mnie się słuchać nie chciałem. <laughs> Da, dobra, teraz wiesz, nie żartuj, nie żartuj już.
Przecież to ja mówiłem, że otworzymy w tym odcinku.
<laughs> Osiągnąłem to punkt kontrolny.
No i zarąbiliście.
I co teraz?
No i otworzyłeś go.
No wiem.
I teraz wychodzimy tymi drzwiami tutaj.
Do tego, do terminalu.
No.
To się nazywało terminal? Nie.
Terminus.
No, no tak, dali już, żeby było bardziej mrocznie, nie? A tak to by się nazywało terminal po prostu.
No. Terminal, tak. I byłby ten Tom Hanks gdzieś tam się czaił i, i gadał w tym dziwnym języku.
Mogłoby tak być, wiesz? Nie wykluczam tego. Możemy zasugerować Blizzardowi, żeby w Diablo cztery zrobili tak. Żeby było...
Przecież ty nawet nie wiesz, o jaki film mi chodzi.
No nie wiem, ale <laughs> możemy tak zrobić.
<laughs>
Skąd wiedziałeś, że nie wiem?
Widziałem to po twojej minie.
A, rozkminił mnie. Dobra. Ja idę, nie wiem jak ty, ale ja idę do brązowych sali? Nie zdążyłem przeczytać. Burzowe. A, dobra, no myślałem, że brązowe też by były fajne.
Brązowe sale?
<laughs> Sraką wymalowana. Sala w gównie. <laughs> Komnata tajemnic, kurwa. No i jest pięknie. Tutaj są różne takie diabełki. Malutkie i duże i średnie.
Sporo tego wojska tu się zrobiło.
Wojsko, tak, to zawsze było wojsko. Duże, to, bo to są toksyczne konstrukty. Wiesz, z czego one są skonstruowane?
Z energii transcendentalnej.
Nie, jest toksyn po prostu. <laughs> Nie bierz tego do siebie, człowieku. Energia transcendentalna to jest zupełnie... Ty nawet nie wiesz, co to jest energia transcendentalna.
Ty też nie.
No wiem, <laughs> ale staram się wiedzieć. Starożytne woluminy.
No, wolumeny.
Wolumeny. Z, z wolumena starożytne przywieźli sprzęt. Tak to było. Nie wiem, czy idziemy transcendentalną drogą. Dobrze. Kurde, strasznie dużo ty, tych dziadów jest.
Pewnie dopiero teraz widać poziom ten trudniejszy, no.
Trudności?
Ale chyba...
Nie.
Cholera wie, bo jak ja grałem, to też było...
No ale one nie są aż takie trudne, ci prawdę powiem.
<clears throat> Było tak. No trudne nie są, tylko ich jest...
Że jest ich dużo. I, i, ilościowo, ilościowo, ale to nie przekłada się na ich jakość, wiesz?
Dokładnie. No wiadomo.
Złą strategię po prostu obrał Blizzard.
No kurczę, no wiadomo.
Nasrali dużo przeciwników, żeby była jadka. Ci przeciwnicy nie wymagają żadnego takiego natężenia umysłowego.
Ty zobacz, oświeciło mnie.
No, pewnie to energia transcendentalna, patrz mnie też.
<laughs> To na pewno, na pewno to.
Tak, bo energia transcendentalna jest ogólnie na propsie, nie? Tak ci, tak ci prawdę powiem.
No, no, no wiadomo, fajne mostki są.
Fajne mostki są właśnie.
Drzwi są fajne.
Dlatego chciałbym się...
Jak macie okazję, to zróbcie sobie takie w domu.
Tak, tak, tylko musicie właśnie się nauczyć sztuki energii transcendentalnej. I wtedy wszystko wam wyjdzie, co chcecie. I będziecie mogli głazy w powietrzu mieć.
Urok, dręczyciel dusz.
Ciekawe, jakie dusze dręczy, pewnie urokliwe. Tak się zastanawiam, wiesz?
Dobra rozkmina, słuchaj.
Nie najlepsza.
A, zebrałem amulet.
Złoty amulet ty wziąłeś?
Tak.
Wiesz, jesteś niemiły strasznie dla mnie. I jeszcze do tego nawet zrobię identyfikację.
Ua. Ua. No jakiś dobry będzie. O człowiek.
Leg... pięćdziesiąt do...
O człowiek. O człowieku.
Smutek.
Smutek? Tak jesteś smutny?
Tak.
Mm, używaj. Niepozorny kawałek materiału. Nie, nie materiału, czegoś innego. Kawałek kamienia pokryty runami, z tyłu wyryte... Przecież wiem, styryte jest imię Kantwirta, starożytnego boga i patrona złodziei.
O, ty kradzieju.
Kurczę, człowieku.
Wszystko się wydało to. Nie, no to fajnie, że udało ci się zgarnąć taki amulet, wiesz? Tylko ja się czuję niefajnie, że ty go ty. <laughs> Co ci powiem, to ci powiem, ale tak.
<laughs> A ja go zobaczyłem tak i na pewno widać było na mo po mojej twarzy, ja tak się zbieram w sobie i biegnę do niego. Nie, nie, nieważne, czy, czy, czy coś mnie uderza, czy nie.
Tak miałeś plan? Nie, to po prostu musieliś mieć go za wszelką cenę, żeby mi dogryźć, tak?
Tak, dokładnie, dokładnie tak.
Żebym się, żebym się smutny zrobił. No i teraz widać na mojej twarzy, że...
Dokładnie tak o to chodziło. Zaraz na fanpage'u pójdą hejty. Pod komentarzem, w komentarzach pod tym filmem polecam hejty na wujcia Alana.
No, że... Tak, że kradniesz amulet.
Że jest złodziejem amuletu.
Smutno mi te. Samotno. <laughs> No to co mi, przepraszam, to oddaj amulet.
Przepraszam. Mogę ci oddać ten stary.
No to to, no to daj. <laughs> No i tak się sępi amulety, uczcie się. No i patrz, co się dzieje. Amulety. No i człowieku. No jest pięknie.
No poczekaj.
Nie mogę.
Naszyjnik Squirt.
No, to jest tej dupeczki z tego.
Tej małej dziewczynki, która ci się podobała.
No właśnie, to o, o niej właśnie mówimy. O tym właśnie mowa. Także tak. O człowieku, widzisz to?
Co?
No to ty sobie ich bij. Widzisz tam?
No widzę.
Energia transcendentalna.
O, level mam.
No, a to może dlatego, że nie bije to.
Uhuhu.
<laughs>
<laughs>
Ja to cały czas się rozglądam za tra- A to jest wejście do jakiejś jaskini transcendentalnej.
Na pewno. To na pewno to.
No ja tak wyczuwam to. Worki ze złotem, wyzwanie mam.
No i już, już wraca do formy, już. Chwilę pograł i już od razu.
Dobra, co ja tam dostałem ciekawego?
No, no tak, <laughs> sprawdźmy to, sprawdź człowieku.
Sprawdźmy to. Przygotowanie, w dupie z przygotowaniem.
Nie będę przygotowany na to.
Wartownik, próbujesz wieżyczkę, która ma... Nie. To jest pułapka inna, to widzę właśnie, ale tylko nie wiem, czy to...
I tu masz jeszcze tego.
Nie, a to...
No to to.
To zmienimy. Co to jest?
Skupienie.
No, w sumie leczenie samo, no.
Tak, bo się skupisz wtedy mocno.
Skupię się. Tylko nie za mocno, żeby...
Właśnie, żeby komnata brązowa się nie zrobiła. <laughs>
<laughs> Żeby nie otworzyć brązowej komnaty tajemnic. <laughs> Co ty wymyślasz, Spidey?
I czara ognia.
<laughs> Ale to po kebabie.
<laughs>
<laughs> Po otwarciu brązowej komnaty tajemnic otwiera.
Nie da się tak.
Część czwarta, już wszystkie części znam. Trochę nie po kolei poznałem, ale już wszystkie.
Utrzymuje go przy życiu. Płynie mu piasek. Prześladuje nas Pozostała nam jedna
Tak, nadejdą dni końca. Ale może zachowasz mi cię.
Bo my rozmawiamy z tamtym.
<laughs> To fajnie.
Gdzie, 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 gdzie? Jest, jest jad, jest jad. No, no.
No poczekaj, no co ty się tak denerwujesz, patrz co się dzieje.
Bo ja muszę go kylem. Ja muszę zgarniać wszystko.
Tak.
Jakiś posocznik zwany brutalnym, kurczę, ale nie, wart...
Bezcześcicielem jestem. Nie, <laughs> no.
Lód, kurczę. Zgarnąłem coś dobrego.
Odpryskowe łańcuchy.
Ty!
Ty!
Ty! Mam lepsze.
Wyrzuca się?
Ty, masz.
Dobra.
Masz, Pajduś, znaj moją dobrą wolę.
Kurde, zawsze dostaję same szczochy. <laughs> Ale co?
Ty też masz lepsze.
Wiem.
Bo ty masz te same to, co ja, tylko ja mam troszeczkę lepsze staty. No troszkę, niedużo, no.
Troszkę to tam. Ale, ale zawsze lepsze, wiesz, i smutno mi znowu. Oddaj amulet.
<laughs> Mam skrzynkę.
No.
Nie, zablokowałem się.
No i dobrze. Bierz ten kołczan nienawiści. Tam kołczan.
A co?
No.
Myślisz, że nie wezmę? No bo to otworzyłeś.
No otworzyłem, mówię, otworzę. I wiesz...
Nie to, to. O, o, tu też dużo, dużo zostawiliśmy.
Ło! Dużo zostawiliśmy. Nie wiem, wróćmy się.
O, jest znowu ten wąż twój.
Ten, tak, wąż. Dziwny jest ten wąż strasznie. Wygląda, wiesz, jak pierścień jakiś.
No co ty?
No poważnie.
Don't you say?
Poważnie tak było, pajączek.
Don't you say?
Poważnie tak było.
Pajączek?
Pajączek.
Nie ma nóżek ani rączek?
No właśnie ten ma.
Już nie będę zaraz miał.
Myślisz, że odetniemy?
Chwileczkę cierpliwości. Ja wiem, że w, w trailer tylko widziałeś i tego nie było w trailerze.
No właśnie, nie było tego w trailerze, że będę musiał być cierpliwy, nie? Dlatego <laughs> czuję się taki trochę zawiedziony <laughs> finalną wersją produktu. <laughs>
Nie podoba ci się ten odcinek?
Nie wiem jeszcze, no po trailerze wydawał się <laughs> fajniejszy. No jak to przeważnie bywa z filmami, oglądasz trailer i zajawka, o jakie będzie dojeban mocno to.
Jak ty się odzywasz?
No, jaki będzie...
Ja, ja cię muszę pilnować.
Musisz mnie pilnować, jaki będzie bardzo mocno fajny. <laughs> No jak to brzmi, człowiek? Będzie taki tu mocno, no nie? I no, no i wiesz, i patrzysz, a to tak naprawdę oglądasz produkt finalny i tak, no, były te fajne akcje.
<laughs>
A reszta takie zapchaj dziury.
Najgorzej to jest, jak w trailerze są wszystkie fajne akcje z filmu.
Najlepsze akcje. No.
I trailer jest milion razy lepszy niż film tak naprawdę.
No właśnie, bo jest krótszy i nie nudzi tak, no nie?
No.
I oglądasz sobie produkt finalny, a tak naprawdę to, to już było.
Wszystko to już było, wszystko już widziałeś.
I tak czujesz się tak, taki zniesmaczony, tak kurde, na co ja wydałem pieniądze?
No.
Dlatego teraz dużo jest piratów strasznie w internecie i to właśnie twórcy sami sobie zawinili tym, wiesz?
Tak myślisz?
Tak myślę, bo właśnie o to chodzi, że dużo osób się przyjechało na tym, że oglądasz trailer i potem się okazuje, że nie opłaca się kupować tego filmu, czy nawet iść do kina, bo i tak będzie chłam, dlatego teraz ludzie wolą sobie najpierw ściągnąć i dopiero potem ewentualnie zakupić.
Taką wersję demo sobie zrobić. No god damn you!
Zmiana baterii. Człowieku, który to już raz, a wiesz, kończy się czas.
Nie czujesz, że rymujesz, człowieku, man.
Ja zawsze wiem, że rymuję, człowieku, bo jestem...
Zawsze wiesz, że rymujesz?
Tak, bo ja jestem najlepszym raperem w mieście.
Spajdowa.
Spajdowa.
Pajdi pajd Spajdowa.
No i znacie lepszych raperów Spajdowa? No właśnie, nie znacie.
<laughs>
Wygooglujcie sobie, gdzie jest Spajdowo, to mnie znajdziecie.
Nie ma takiej miejscowości, aż sprawdzałem. Myślisz, że co, że ja nie sprawdziłem tego?
Miałeś tego nie mówić, wiesz? No cóż, no złamał moją tajemnicę. Święte przyrzecze. Przyrzecze? Przymierze. Przyrzecze. Przyrzeczenie. No jak się odmienia? Przyrzecze.
Przysięgę, ty.
Przy... O właśnie!
Przyrzeczę.
Przyrzecze! No bo to wiesz, że idziesz sobie rzeką, patrzysz, o przyrzecze. Wiesz, o co chodzi. No zwoje. Jest duży. Przyrzecze. Przyrzecze. I patrzysz, tak sobie, wiesz, wiesz o co chodzi z przyrzeczem.
No tak, tak. Że idziesz sobie rzeką, patrzysz, że jest przy rzece.
No. Masz przyrzecze. No i patrzysz, co leży przy rzecze. A ktoś ci mówi przyrzecze się mówi. I wtedy jest bida, a ty mówisz, a mi chodziło zupełnie o coś innego, mi chodziło o przyrzecze właśnie. A on myśli, a co to jest przyrzecze? A ty mówisz, to sprawdź i napisz w komentarzu.
Na LamGamestV.
Dokładnie, także tak to się mniej więcej, tak to się przedstawia.
<laughs>
Jakby ktoś nie wiedział, co to jest przy...
Wiesz co, powiem szczerze, że powinieneś mi płacić za to noszenie tej koszulki. <laughs>
Nie no, no tak, no lokowania produktu mocno są. Powinienem, wiesz, ale nie zrobię tego. To od razu wiesz, jeżeli myślałeś o tym, że tak się wydarzy, to niestety tak się nie wydarzy. Zrujnowałem twoje marzenia trochę?
Nie, ja to robię w, w ramach wolontariatu.
W ramach wolont- wolontariusza.
Jestem po prostu tak wielkim fanem kanału LamGamestV.
I wpiszesz to sobie potem w C V. <laughs>
I niech cię to nie zdziwi.
Nikogo to nie dziwi.
Wsio, wsio понятно.
Wsio. Co?
Wsio понятно.
Co, chcesz, żebym napisy robił? Posrało cię? <laughs>
Koncert... Nie. Koniec filma, koncertu nie będzie.
Budżet?
<laughs> Budżet.
Nie, nie, mówisz o jakimś budżecie. Koniec.
A jaki przeznaczyłeś budżet na, na ten odcinek?
Na ten odcinek jaki przeznaczyłem budżet?
Ile hajsu zapłacisz mi teraz za wystąpienie w tym odcinku gościnne?
O tym pogadamy już na rozmowach biznesowych na Skype'ie.
Na Skype'ie, a nie na mailo, drodze mailowej.
Możesz i możemy i załatwić to mailowo. Słuchaj, faktura pro forma będzie opłacona przed opublikowaniem.
<laughs> Fakturę mi wstawisz na LamGamestv.
Fakturę dla Lamgames przybije pieczątką.
Na LamGamestv.
Przybije pieczątką Pajdi.
Pajdi Paj.
<laughs> Taką z kartofla zrobiłem ostatnio, żeby wyglądało profesjonalnie. Nie? <laughs> Pieczątka.
Kraina cieni.
Kraina cieni, mówisz, że kraina cieni. No może, może i zacieniujemy, a może i nie.
Nie, chyba, chyba wydaje mi się, że...
Że lepiej będzie odpuścić sobie cieniowanie i dopiero pokażemy wam sztukę fryzjerstwa, czyli jak cieniować włosy w następnym odcinku.
<laughs> Także od poniedziałku, nie, cały tydzień oglądajcie LamGamestv o siedemnastej trzydzieści i weekendy o ósmej rano.
Cały tydzień. Tak.
I łapkujcie, subku-, subujcie, subkujcie też, róbcie wszystko, komentujcie, piszcie do nas i przysyłajcie znajomym, polecajcie i do zobaczenia w następnym odcinku na kanale LamGamestv.
Subkujcie, subkujcie słod... słodziutko.
<laughs>
Ten, co myśli, że mu więcej zapłacę za reklamę. <laughs>
Dobra, trzymajcie się, na razie.
Cześć. Ach.